I'm gonna roll with you till the day I die.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu i dzisiaj witam Was już w wersji z krótkimi włosami. Ogólnie zamysł podcięcia włosów był taki, żeby ściąć już cały ten blond, co mam, ale niestety wydaje mi się, że jeszcze go tutaj trochę zostało i mi się wydaje, że on zostanie ścięty dopiero gdzieś tu. Więc myślę, że jeszcze tak pół roku muszę poczekać i dopiero wtedy jak zetnę włosy, to już tego blondu w ogóle nie będzie. Jest godzina jakoś dziewiąta, słuchajcie. Ja już dzisiaj byłam biegać, posprzątałam w mieszkaniu i zaraz robię sobie kawkę. Jeszcze nie jadłam śniadania, ale zaraz sobie coś zrobię. Dzisiaj w ogóle widzę się z Kasią. Idziemy sobie do Ikei, także zabieramy ze sobą na tego vloga. Zapraszam.
Baby, you give me I
Zaczęłam oglądać serial w ogóle Maxton Hall i bardzo mi się podoba. Ja ogólnie lubię takie luźne seriale, czasami właśnie jak przerabiam zdjęcia, a teraz właśnie to robię. E, włączyć sobie jakiś taki serialik luźny. Moim takim guilty pleasure są takie seriale o jakichś takich nastolatkach albo już młodych dorosłych, którzy chodzą na studia.
leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Co ty potrzebujesz?
Ale popatrz. No nie potrzebuję, ale popatrz no.
To jest, jesteśmy na zakupach, ja mam swój metr, a Kasia...
Kwiatka. Tak. Najpiękniejszego kwiatka na świecie. W sumie to nie jest nawet kwiatek, ale...
Kasia będzie aranżować balkon, więc pokażę wam, jak to zrobi.
Fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Dzień dobry.
Oh.
Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia tego vloga. Właśnie pięknie zaświeciło słońce przez okna. Mamy dzisiaj piątek. Ja wczoraj wróciłam do domu i szczerze to czułam się strasznie, bo to jak bolał mnie brzuch, to ja już myślałam, że już ze mną jest koniec po prostu. Ciężko jest być kobietą, ale dzisiaj już jest w porządku, wzięłam sobie wczoraj jakieś tabletki, już jest git. Wczoraj w ogóle jeszcze wkręciłam się w serial. Słuchajcie, obejrzałam cały ten serial. Jak usiadłam przy tym serialu, to ja powiedziałam, ja nie wychodzę z domu, dopóki ja go nie obejrzę. I skończyłam. Obejrzałam wszystkie odcinki wczoraj i tak bardzo się wkręciłam. Serio. Powiem wam, dawno się tak nie wkręciłam w serial. Więc jeżeli nie macie co oglądać, to bardzo wam polecam Maxton Hall. Ja dzisiaj po prostu przeżywam żałobę serialową.
Zawsze tak mam, że jak obejrzę jakiś naprawdę super serial, który się mega, tak wiecie, wciągnęłam, to potem następnego dnia przeżywam to, że nie mam co oglądać, ale to może dobrze, bo przynajmniej zrobię coś dzisiaj, bo wczoraj przerobiłam jedną sesję i w sumie to tyle zrobiłam i nagrałam dla was trochę vloga, dlatego że byłam tak wciągnięta w ten serial, że mówię koniec, nic więcej nie robię.
Than fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Więc ogólnie wczoraj, e, będąc w, z Kasią, bo wczoraj widzieliście, widzieliście, bo to jest jeszcze ten vlog, więc widzieliście, spotkałam się z Kasią i słuchajcie, wczoraj będąc z Kasią, e, byłam w Auchan i będąc w tym Auchan znalazłam zero procent e, takie winko i stwierdziłam, że spróbuję. Ja już miałam raz podejście do wina zero procent, ale było okropne. Po prostu było okropne, serio. Musicie mi zaufać, było bardzo niedobre. I to chyba było wtedy kupione w jakimś innym sklepie mniejszym, dlatego oni mieli mały wybór też. I po prostu wino było bardzo złe. Próbowałam go wczoraj, ale wczoraj przez to, że właśnie bolał mnie tak bardzo brzuch, to wypiłam go dosłownie troszeczkę, więc teraz zrobimy taste test, tylko mam tu wodę jeszcze w ogóle. Potłukłam wszystkie kieliszki, wszystkie szklanki. To jest jedna szklanka, która mi została taka w miarę ładna, więc w niej się napiję, tylko wypiję tą wodę. <laughs> Teraz odstawiłam dość mocno alkohol i staram się nie pić, więc... I wiecie, to też nie jest tak, że ja odstawiłam całkiem, bo też nie chcę y, tu mówić takich rzeczy, a potem gdzieś tam stawiać jakieś y, story z y, procentami. Zdarza mi się napić, ale jest to w znacznie mniejszej ilości niż, niż kiedyś było, bo teraz jest to po prostu gdzieś tam, wiecie, raz, raz na czas. Wygląda ładnie, wygląda tak jak po prostu to zwykłe i pachnie też jak to zwykłe, co jest dużym plusem, bo tamto po prostu smakowało jak jakiś taki rozcieńczony kompot, było okropne. Mi to smakuje i ja uważam, że to jest dobry zamiennik. Wiecie, to nie smakuje identycznie, ale jest naprawdę spoko. Więc moi drodzy, wyglądam jakbym właśnie wstała, ale dlatego, że siedzę i montuję vloga i wiecie, to jest taka dość monotonna czynność. Ale stwierdziłam, że włączę sobie w tle serial i tak bardzo spodobał mi się ten serial wczoraj, że po prostu obejrzę jeszcze raz. Jestem zakochana w tym serialu, serio. Czuję, że potrzebuję obejrzeć to jeszcze raz.
Wstałam rano i tylko zdążyłam nałożyć, zrobić skincare, nałożyć S P F i wybiegłam z domu, bo wczoraj jak szukaliśmy czegoś do jedzenia, to przez przypadek znaleźliśmy tutaj taką małą kawiarnię, w której robią croissanty z pistacją. I te croissanty z pistacją są tylko trzy dni w tygodniu i słuchajcie, kupiłam. A teraz słuchajcie, jadę, bo w ogóle stoję na jakimś miejscu, gdzie nie mogę stać, więc mam nadzieję, że nie dostanę mandatu. Lecę i będę robić test. Jest już jakoś dwie godzinki później, ale jadłam śniadanie, potem nie miałam w sumie ochoty, sprzątaliśmy, bo Dawid w ogóle robi przemeblowanie w mieszkaniu, więc stwierdziłam, że dopiero teraz go przetestujemy. Patrzcie na to, jak on wygląda. Jezu. Try. Jeszcze się nie dobyłam do nadzienia, ale już mogę powiedzieć, że to jest chyba najlepszy croissant, jaki jadłam w życiu. Serio jest przepyszny, samo ciasto jest po prostu tak chrupiące, tak przepyszne. Mm. A patrzcie, ile już zjadłam i nie ma jeszcze pistacji.
Dobra masa.
Masa? A mnie ta masa tak właśnie, kurde, liczyłam na coś lepszego.
Delikatny, fajny.
Delikatne tak. Wiecie, jest spoko, ale jak idziecie na croissanta z czekoladą, to myślicie o czymś takim wow, no bo zazwyczaj te croissanty z czekoladą nie są najtańsze. Z pistacją. Powiedziałabym, że ten jest dobry, bo to ciasto w ogóle jest przepyszne. Jest taki delikatny, więc jak nie lubicie takiego mega słodkiej, chamskiej pistacji, to jest spoko. Ale jak myślicie o czymś takim, wiecie, pełnym kremu wylewającym się i tak dalej, no to raczej poszłabym gdzie indziej. No. Dawid ogólnie ma taką tendencję, że dla niego po prostu raz na miesiąc musi być przemeblowanie, bo jak nie ma, to jest po prostu miesiąc stracony. W tym czasie, jak widzieliście, byłam po croissanty. Wygląda to w tym momencie tak, więc testuję nowe miejsce do nagrywania. Dzisiaj jest Dzień Mamy. Jako że wiecie, one nie były kupywane dzisiaj, no bo dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj nigdzie nie kupię kwiatów, no to wyglądają tak, ale liczy się gest, okej? Teraz mi się wydaje, że one wyglądają dość biednie i trochę, nie wiem czy, no nie wiem.
Ładnie wyglądają.
Ładnie?
No.
No ja nie wiem.
Gdybyś była mamą, to chciałabyś takie dostać?
Właśnie lecimy do domu, dlatego że dzisiaj już jest dzień mamy i jedziemy do mnie, bo Dawida mamy nie ma w domu, więc jutro pewnie pojedziemy do nich. A ja od wczoraj jestem mega wkręcona w tą książkę. Ostatnio wam mówiłam o serialu Maxton Hall. To jest książka, na której podstawie powstał ten serial. Już się wkręciłam w nią mega, jestem bardzo ciekawa, dlatego że jest dużo kolejnych części, więc na pewno przeczytam. Ciekawe, co się stanie dalej, bo wiecie, zanim wyjdzie serial, to też trochę minie. Więc stwierdziłam, że przeczytam książkę, a potem po prostu jak wyjdzie serial, to obejrzę serial.